To jest ogólna zasada, która dotyczy dokładnie tego, o czym dzisiaj tu mówię.
Of exactly what I'm talking about here today. Just don't get up every day trying to make yourself happy.
Po prostu nie wstawaj każdego dnia i nie próbuj się uszczęśliwiać.
Get yourself off your mind.
Przestań skupiać się na sobie.
Forget about everything that, that we need to forget about everything that we want just long enough to find out what God wants.
Zapomnij o wszystkim. Musimy zapomnieć o wszystkim, czego chcemy, na tyle długo, aby dowiedzieć się tego, czego chce Bóg.
Amen?
Amen? I nieś swój krzyż.
And take up your cross how often?
Jak często?
Daily.
Codziennie?
Daily.
Codziennie?
Well, you know, it wouldn't be so bad if it was on Christmas and Easter, but daily, take up your cross daily.
Wiecie, nie byłoby tak źle, gdyby to było tylko na Boże Narodzenie i Wielkanoc, ale codziennie? Brać swój krzyż codziennie?
But I did that yesterday, Lord.
Ale zrobiłem to wczoraj, Panie. Dzisiaj chcę, żeby było tak, jak ja chcę.
Today I want my way.
Tak właśnie to wygląda.
Here's what happens. It can sound like it's just gonna be a real bummer of a life.
To może brzmieć dla ciebie jak największy koszmar w życiu. Zaprzyj się siebie, zapomnij o sobie.
Lose sight of yourself, forget yourself.
Wiecie, właśnie z tego powodu niektórzy ludzie nie robią kroku naprzód i nie oddają swojego życia Chrystusowi, ponieważ myślą, że już nigdy nie będą dobrze się bawić.
You know, that's why some people really won't take the step to go ahead and give their life to Christ because they think they're just not gonna ever have any fun. Well, let me tell you something. There's fun and then there's joy.
Pozwólcie, że coś wam powiem. Jest zabawa i jest radość. I to są dwie różne rzeczy.
And they're two different things. Two completely different things.
To są dwie różne rzeczy.
You can, you can think you're having fun because you go out and get drunk every Saturday night.
Możesz myśleć, że dobrze się bawisz, ponieważ upijasz się w każdy sobotni wieczór.
Well, you know, that's really not fun.
Cóż, wiecie, to nie jest prawdziwa zabawa, to jest głupie.
It's kind of dumb.